Witam Państwa w środę 19 kwietnia ze studia Telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu atak zimy, rowerowa pomoc i warsztaty w forum. Agnieszka Chlewicka-Bac, zapraszam na wiadomości. Niełatwy powrót do rzeczywistości po świętach wielkanocnych. Gliwice zostały zaatakowane przez zimę w środku wiosny, a mieszkańcy muszą przygotować się na wolniejszy ruch na ulicach oraz utrudnienia. Pomimo pięknej pogody w pierwszych dniach kwietnia, w ostatnim czasie temperatura na zewnątrz mocno spadła. Do końca kwietnia prognozy nie będą nas rozpieszczać, ale takiej poświątecznej środy mało kto się spodziewał. Za oknami jest biało, pada obfity śnieg. Drzewa, które pokryły się zielonymi liśćmi, często nie wytrzymują dodatkowego obciążenia i łamią się pod naporem pokrywającego je śniegu. Już od wczesnych godzin porannych straż pożarna ma pełne ręce roboty. Wielu kierowców także miało dzisiaj problemy z dotarciem do pracy. Uczniowie ze szkoły podstawowej nr 21 w Sośnicy podjęli się ogromnego wyzwania. Mają zamiar przejechać na rowerach dystans z Gliwic do Gniezna, a wszystko po to, by pomóc małej, ciężko chorej Oliwce, której tata wraz z drugą córką i psem pokonają na rowerach dystans 800 km z Żor na Hel, by zebrać fundusze na rehabilitację Oliwki. Wyruszają jutro rano. Będziemy dla Państwa prowadzić codzienną relację z ich podróży.
Jedziecie rowerami na Hel. Jedzie pan z córką i z pieskiem. Dlaczego akurat taka wyprawa?
No, pomysł narodził się w ubiegłym roku już, że tak powiem, ale do końca nie mieliśmy nigdy czasu. A dlaczego? Znaczy tak, nasza pasja rowerowa i druga sprawa, cała akcja ze względu na naszą niepełnosprawną córkę, dla której chcielibyśmy w ten sposób pomóc zebrać środki finansowe na leczenie, rehabilitację, no i na diagnostykę genetyczną, bo tego, że tak powiem, nie chcą nam, że tak powiem, wykonać odpłatnie, bo jest to, że tak powiem, dość ciężki temat. No i tak się narodził pomysł właśnie tej wyprawy, żeby ją medialnie troszeczkę nagłośnić, zebrać w ten sposób środki finansowe. Nie?
Ty nie jesteś przerażona taką daleką drogą? Masz 11 lat i to jest duże wyzwanie dla ciebie.
No tak, jest duże, no ale myślę, że dam radę.
Na pewno dasz radę, to ja jestem pewna, że dasz radę. A jakieś noclegi, wszystko po drodze macie zapewnione, czy tak już na żywioł?
To znaczy, no, do Gniezna mamy zapewnione wszystko, że tak powiem. W Złotowie jest moja małżonka z Oliwią, bo oni są tam na rehabilitacji, więc myślę, że coś tam małżonka załatwi. A dalej, że tak powiem, miał być namiot, ale warunki atmosferyczne jakie się zmieniły, tak się zmieniły, ale myślę, że z tym nie będzie problemu. Nie, że tak powiem, dojeżdżamy do większych miejscowości, więc coś myślę zawsze się znajdzie. Jak nie znajdziemy gdzieś w pensjonatach, zapukamy, może ktoś nas wpuści, pozwoli przenocować.
Myślę, że zawsze możecie zbudować iglo, jak nie pod namiot.
<laughs> Myślę, że takiej potrzeby nie będzie, miejmy nadzieję, <laughs> że nie będzie materiału na budowę igla.
Podróżować z wami będzie także pies.
Tak, podróżować będzie z nami też 11-letni pies broker, no, ale jednak jest to pies o charakterze szczeniaka w dalszym ciągu. Jest to mieszanka nie wiadomo czego z czym, ale jest rodowitym Hiszpanem, został przywieziony z Hiszpanii, gdzie mieszkaliśmy przez 7 lat wcześniej.
A już kiedyś z wami był na jakiejś wyprawie?
Rowerowej nie.
Czyli jego pierwszy raz.
Tak, jego pierwszy raz.
Jest pani inicjatorką wyjazdu dzieci na ten wyjazd.
Tak, ponieważ od 3 lat w szkole tutaj podstawowej numer 21 imienia Henryka Sienkiewicza założyłam klub 80 rowerów. Tak naprawdę jesteśmy oddziałem jednego z klubów ogólnopolskich. No i włączamy się w różnorodne akcje. Nie tylko kręcimy kilometry, ale włączyliśmy się już w akcję Przybij piątkę Ani, tydzień z autyzmem, no i teraz chcemy pomóc Oliwii. Poprzez kręcenie. Tutaj się udało, że dzięki temu, że będziemy jechali na rowerach, chcemy w jakiś sposób nagłośnić tą sprawę Oliwii i mamy nadzieję, że znajdziemy jakieś osoby, które pomogą w rehabilitacji, czy też jakiegoś sponsora, który zajmie się rehabilitacją Oliwii.
Nie boi się pani takiej drogi, takiej dalekiej drogi ze swoimi uczniami?
Do odważnych świat należy, więc nie boję się. Ja wierzę w dobrych aniołów, którzy nam pomogą. No, dzisiaj jakiś Jonasz jest z nami na pokładzie, bo pogoda niezbyt i mieliśmy dzisiaj wystartować, ale wierzę, że jutro się los dla nas odmieni i będzie dobrze. Nie boję się tak poważnie, ponieważ cała trójka była ze mną już na obozie, bo jeździmy też na obozy rowerowe. Byliśmy 2 lata temu w Zębie, w zeszłym roku byliśmy na Roztoczu. Wiem, jak chłopaki jadą. Pierwszy raz jedzie Adrian, ale jadą rodzice też jego, więc myślę, że taka podwójna, potrójna siła będzie w postaci taty, mamy, więc myślę, że będzie dobrze.
No właśnie, rodzice najmłodszego rowerzysty. Co zdecydowało o tym, że państwo też jadą? Opieka nad synem, czy po prostu chcieliście też pomóc?
A to kilka rzeczy się złożyło na to. Mąż w tym roku sam planował wycieczkę, chciał jechać nad morze.
Odrodziłam to trochę mu na przyszły termin. Powiedziałam, że dobra, zrobimy sobie krótsze wyprawy tego roku, w przyszłym roku pojedziemy. No a że pani Ania wyszła z takim pomysłem, więc nie było chwili zastanawiania się. Mąż podjął decyzję za naszą trójkę. Arian też był chętny, też z tatem już od małego był szkolony, jeździł dużo na rowerach. Nie było zawahania. Od razu była podjęta decyzja, jedziemy, a przy okazji wspieramy, tak jak pani Ania mówiła, Oliwię, tak? Nie robimy tego tylko dla siebie.
Pan podjął decyzję, to rozumiem, że jak się nie będzie chciało jechać żonie ani synowi, to będzie pan ich na plecach wiózł.
No, jak będzie taka trzeba, to będziemy jakoś pomagać, nie?
Dostał już część naszego bagażu.
Ty jesteś najmłodszy, nie boisz się takiej długiej drogi?
No, mały strach jest. Jest mały strach. Najbardziej boję się tylko tych kilometrów i podjazdów, jak będą, że nie dam rady sobie.
Wychowanie nigdy nie jest nieprzerwanym pasmem sukcesów. Jak się z nim zmierzyć, by w gorszych momentach nie stracić wiary w umiejętności swoje lub dziecka? Mądrych podpowiedzi dostarczą w czwartek otwarte warsztaty dla rodziców w Biblioforum. 20 kwietnia w bibliotecznym punkcie działającym w Centrum Handlowym Forum przy ulicy Lipowej 1 będzie można porozmawiać z ekspertkami o tym, jak mądrze wnieść do rodzinnej codzienności większą otwartość, przejrzystość i humor, by wzmocnić poczucie własnej wartości, siły i odporność psychiczną, a zarazem ułatwić wzajemne zrozumienie i relacje z dzieckiem. To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Pełna oferta programowa Telewizji Imperium dostępna jest w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie tvimperium.pl. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są na naszych portalach społecznościowych. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a kolejne wiadomości już jutro o stałej porze.